W tym odcinku.
Biała perła dla kobiet w ciąży. Mama jest w ciąży! Co? Biała perła dla kobiet w ciąży. Mama jest w ciąży!
Au! Amelka, przestraszyłaś mnie.
Ty w ogóle słyszałaś, co ja powiedziałam? Mama jest w ciąży!
Co ty gadasz? Jeszcze mnie obudziłaś.
Bo ma pastę do mycia zębów Biała Perła dla ciężarnych.
Co?
No, zaraz ci przyniosę i ci pokażę. Patrz!
Mm-mm.
Biała perła.
Biała perła. Pasta do zębów dla kobiet w ciąży.
No widzisz?
O,
Mama się jakoś ostatnio dziwnie zachowywała. To wszystko wyjaśnia.
no właśnie.
Była taka nerwowa.
No, w sumie faktycznie jest ostatnio jakaś zdenerwowana. A jak była z Kacprem w ciąży, to też się tak zachowywała.
No, dobra. Ja idę poszukać mamy. To może coś wyjaśni.
No, dobra.
Cześć, mamo.
No cześć, kochanie.
Co tam u ciebie?
Hania już wstała?
Tak, Hania już wstała. Ale czy, mamo, ty się dobrze czujesz, bo wyglądasz tak blado?
Jakaś taka jestem. Nie bardzo.
Okej, a co dziś na śniadanie?
Oj, wiesz co, Amelko, jestem taka zmęczona. Może coś same sobie przygotujecie, co? Nie dam rady.
Zmęczona, ale jest ranek.
No wiesz, źle się czuję, coś mi dzisiaj mdli. Jakaś taka jestem. Nie bardzo.
Mdlicie, tak?
No, coś musiałam zjeść, nie wiem, jakoś mi tak niedobrze. O. Poczekaj chwileczkę. Amelko, idź, kochanie, daj mi z ciocią porozmawiać samej, dobrze? No cześć, fajnie, że dzwonisz. A dzisiaj się jakoś tak słabo czuję.
No tak, kupiłam super pastę. Ekstra biała perła w Lidlu. Słuchaj, tak, dla kobiet w ciąży. Bo wiesz, no jak jest takie większe ryzyko próchnicia, jak ten organizm osłabiony, albo takie problemy z dziąsłami, to ona wszystko niweluje i jeszcze jest bardzo naturalna, bo jest, w ogóle smakuje kokosem, bo tam jest olej kokosowy w środku. A wiesz, tak, wszystkie te sukienki ciążowe mam na działce. O, i dzisiaj właśnie włożyłam tą różową od Ciebie, bardzo ją lubię. Wiem, że ciążowa, ale wiesz co, ale fajnie się ją nosi. Z Kacperkiem tak.
Hania, mama na pewno jest w ciąży.
Co?
Właśnie mnie wyprosiła i podsłuchałam jej rozmowę. Mówiła o ciuchach ciążowych.
Oj, no przestań. No, mama niedawno urodziła Kacperka.
Rok temu.
No tak, ale przecież nadal go karmi piersią. Przecież nie mogłaby teraz jeszcze kolejne dziecko by urodziła. I co? Teraz mamy dużo problemów z Kacperkiem, bo rozrabia.
Jeżeli mama jest teraz w ciąży, to dziecko będzie za 9 miesięcy.
No, w sumie... Kacper wtedy będzie miał 2 lata. To jest taka różnica jak pomiędzy nami, więc...
No. No właśnie.
No dobra, to teraz ja się poprzyglądam mamie i może to ja coś wywęszę.
Okej. I tak w ogóle to mama się źle czuje i mamy sobie zrobić śniadanie.
Cześć, mama.
Jesteśmy?
O, jesteście, dziewczynki, zróbcie sobie coś dobrego do jedzenia, jakieś dobre śniadanko, bo ja się jakoś tak niewyraźnie czuję. Hej, zrobicie sobie coś dobrego?
Dobrze.
Tak.
Mhm.
No dobra. O, dziewczyna, są ogórki kiszone?
Są.
Tak, są.
To nałóżcie mi trochę i z siadłego mleka bym się napiła.
Tak.
O, dzięki, dzięki, dzięki.
Oj, ty jeszcze czegoś chcesz?
Mamo, dobrze się czujesz?
Dobrze się czuję, nawet teraz lepiej, dzięki.
Okej.
Dziewczyny, nałóżcie mi jeszcze lodów czekoladowych, dobra?
Lody po ogórkach kiszonych?
Ale nie ma czekoladowych.
Są śmietankowe.
No dobra, niech będą śmietankowe, a może polewa czekoladowa jest, zobaczcie, dobra?
Ja muszę do łazienki.
Haniu, zostawiłabyś mnie na chwilę, z ciocią muszę porozmawiać, dobrze?
Tak.
Dziękuję, kochanie.
Okej.
No cześć. Dzwonisz pewnie w sprawie pokoju. No tak. Pokój. Tak? Tak jak... No tak. Tak, taki pokój jak Amelki, tak. To spokojnie można podzielić go na pół i dwa łóżeczka idealnie się zmieszczą. I będzie nadal dużo miejsca. Tak. No dzieci na pewno będą zachwycone. Ucieszą się. No jestem przekonana. Ale super.
I ty w ogóle słyszałaś i widziałaś? Mama na śniadanie chciała ogórki kiszone z kefirem. W filmach to zawsze oznacza, że ktoś jest w ciąży. Się bierze jakieś takie dziwactwa.
A co jeszcze, czy coś mówiła? Bo ja wyszłam.
Tak, podsłuchałam ją i mówiła, że twój pokój będzie przemeblowany, przedzielony na pół.
Co? Co jak? Ale dla kogo?
No i jak myślisz dla kogo? Pewnie w nim zamieszka Kacper, no i jeszcze to drugie dziecko, które się narodziło.
A ja gdzie będę mieszkała?
Urodzi. No nie wiem, może w salonie albo w ogrodzie. <laughs>
Przestań. Gdyby twój pokój był przedzielony i ty byś musiała mieszkać w innym pomieszczeniu.
Mamie to będzie przeszkadzało, bo mieszkam na górze. Na szczęście. No cóż, musimy działać dalej. Musimy mieć kompletną pewność.
Dobra.
I nie mogę uwierzyć, że będziemy miały jeszcze jedno dziecko.
Ja też.
Jak my się wszyscy w domu pomieścimy? No okej, rozumiem. Ty będą i tak w twoim pokoju. Ale przecież cały czas będą te nieprzespane noce. Będziemy słyszeć płacz. Mama ciągle będzie chodziła poddenerwowana i zmęczona. I będziemy musiały wszystko za nią robić. A co? A jeszcze będziemy musiały przejąć całą pełną kontrolę i opiekę nad Kacperkiem, bo mama będzie się musiała zajmować tym drugim dzidziusiem.
Płacz! Płacz, księżniczko, słyszałaś, tak? To ja słyszałam, bo ja byłam na dole, a ty sobie na górze mieszkasz. Jeszcze teraz będę słyszała kolejny płacz dziecka, jeszcze głośniejszy, bo będą dwa ryki.
Zapominasz się trochę. Przecież to w twoim pokoju teraz będą mieszkały maluchy bliżej mnie. Więc będę bardziej to słyszała niż ty, kiedy będziesz mieszkała w salonie. Albo jeszcze lepiej w ogrodzie. Wtedy będziesz już w ogóle żadnej rzeczy nie słyszała.
Takie małe dzieci mają mieszkać w moim pokoju.
Jeżeli tak, jeżeli w moim pokoju będą mieszkały dwa maluchy, to w twoim pokoju będę mieszkała ja i ty. Poproszę mamę.
Ja się na to nie zgodzę.
Ty masz nic do powiedzenia, przecież mama tu decyduje i nikogo nie obchodzi twoje słowo.
No ale to mój pokój.
A myślisz, że moje słowo obchodzi? Co? Tak, bo moje obchodzi, a twoje nie.
Obchodź. Moja. Będziesz mieszkała u mnie, choćbym miała zdechnąć.
Dziewczyny, przestańcie się bić.
O, to zdechniesz.
Co wam dzisiaj naprawdę odbiło?
Ale ja nie chcę, żeby ona mieszkała ze mną w pokoju.
A ja nie chcę, żeby dwa bobasy mieszkały w moim pokoju.
Co wy gadacie? Uspokójcie się. Powiedziałam, że się dzisiaj źle czuję. Chcę mieć trochę świętego spokoju.
Muszę coś powiedzieć. Mama nie zaprzeczyła, że dwa bobasy.
W sumie?
No właśnie.
Co mnie bijesz?
No bo ty mnie zaczęłaś. Muszę skończyć tą bójkę. Stop!
My na dietę?
No właśnie. Mama totalnie zwariowała. Przecież my jesteśmy chude.
No.